Elo, dzisiaj sobie lecimy na kierze, na kierownicy G dwadzieścia dziewięć Logitech i zaraz będę. Jedziemy, zaraz. O, wczytało się. Tylko kurczę, bo mi telefon spada. Spadnie czy nie spadnie? Czekaj, ta. No niech będzie tak, o nie będziecie troszkę widzieć. Ale to tam trochę nic się nie stanie, nie? I oczywiście mam Krone Trailer Pack. O. Fajny kron. O, mek. Uhu, ale kabinę wyrwało. Na kierownicy oczywiście jedziemy. Uh! Byłem kamerkę dla was ustawić. O, tak o, będziecie dobrze widzieć. Tylko ja nie widzę nawigacji przez ten telefon, bo mam ustawiony, także nie widzę. Muszę sobie telefon e, ustawiać. Patrzcie, tutaj sobie odkryłem taki fajny skrót. Pojedziemy im teraz. Znaczy to nie skrót, tylko taka fajna ścieżka. Oczywiście jesteśmy we Włoszech, bo mam D L C przecież i sobie Skandynawię już troszkę zwiedziłem, ale po Włoszech jak odkryłem, kurde, szarpnęło. Kurde. Jak sobie po Włoszech już pojeżdżę, całe Włochy odkryję, no to polecę sobie dopiero na Skandynawię po raz drugi. Taki mam plan. Na Francję jeszcze nie byłem, ponieważ tam nie ma ładunków dla chłodni. A ja chłodnią ciągle jeżdżę, bo lubię sobie chłodnią jeździć. Dobra, zaraz będziemy. Wyjeżdżamy sobie z miasta. O kurczę, się zapatrzyłem na telefon.
Przez chwilę tam, e, wcześniej jeszcze jak poza kamerą właśnie, e, jechałem trochę na dwóch kołach, bo sobie stabilność zawieszenia i T P wziąłem na wyłączone, bo w prawdziwych ciężarówkach się jeździ bardziej mię-, miękko się jeździ niż twardo. No, bo nie, bo, e, no po prostu, no. A bo wiem. Chyba z YouTube'a nawet wiecie, że wiem. Po moim zdjęciu profilowym. A dlaczego nie było filmów dwa tygodnie? Dlatego, że miałem szkołę i nie chciało mi się nagrywać. Ja pierdzielę, jak ta naczepa się kiwa. O, pierdzielę. Nie no dobra, trzeba to coś zostawić. Dobra, jestem. Tempomacik. Na stówkę. Zooma w ogóle sobie zrobiłem. Zobaczcie, stówka. pięć tysięcy już przebiegu. Jednak jeszcze miłość do Mercedesów jest. Nie ukrywam. O, teraz będziecie lepiej widzieli. Dobra, widzimy się, jak przejadę troszkę kilometrów. Ale most! O ja! Fajny most. Retarderek hamuje. Nie wiem, czy to jest z górki, czy co, ale raczej tak. Tylko po prostu tego nie czuję. Ile w ogóle mam ton? dwadzieścia trzy tony! Wyprzedzanko. No zobaczcie, wyprzedził mnie tą alfą i się wlecze. Tempomat na sto dwadzieścia, sto trzydzieści niech będzie. I wyprzedzamy. Jeszcze mi przyspiesza, no. Chyba tu, no, tu mam zjechać. O, trzydzieści kilometrów zostało.
W końcu słyszycie dźwięk silnika, nie? Sobie zawsze na słuchawkach grałem, a teraz mam gniazdo zajęte, bo kierę mam podpiętą. I no. Kurde, ten bieg. Tempomacik trzeba nastawić. U, u. Jazda na dwóch kołach była. O, Biedronka pojechała. O, odkryłem miasto, imperator, osiągnięcie. O, fuck. Uff, myślałem, że się przechylę. Dawaj, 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 nie wyhamuję. Nie wyjeżdżaj, przód stracisz. A tutaj, dobra, tutaj. Jeszcze na końcu sobie zwiedzimy trochę miasta. O nie, to jest ta firma, co jest w Mediolanie. To już więcej się nie otworzy. Ale łajno. Samochód jeszcze za mną stoi. Oczywiście po krawężniku. Pyk, pierwsza oś, druga oś i trzecia oś. Enter. Enter. Eee, tu, tu. No to tu. A jak tam się wykręcę? Dobra. Bo, a dobra, idziemy naokoło, bo chyba raczej się nie wykręcę.
Aż kurde, myślałem, że dobrze mi idzie. Teraz muszę tak bardziej prostować. O, teraz. Dobrze, zaparkowaliśmy. Eee, silnik. Eee, bieg. Bieg dobry jest. Enter. Czemu mi telefon opadł? czterysta dwadzieścia. czterysta trzydzieści dwa expa. No i sobie jedziemy zwiedzać miasto, proszę Państwa. Kontrolki nie ma, to zaraz będę. Mamy jakiś skręt. Jedź tą Astrą. Ech. No, znak zgiąłem. Mhm, tutaj krawężnik jest. Eee, kurna. No i cofanko będzie. Po krawężniku. Szerszej tej drogi nie mogli zrobić. Cofanko. Kurde, krawężnik. Tu był. Ale jak? Jak ja mam tu niby się wykręcić bez krawężnika? Dobra, jedziemy stąd. Ty!
Dawaj, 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 dawaj. Dobra. O. O, fuck man. Jedzie coś. Kikorek za mną. Witam. Liczę wagony. jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Chyba sześć albo siedem, nie wiem. A, i teraz ostro. Także ludzie w tych Włoszech już nicze-, niczego nie ma w sensie w tym mieście. A teraz wam pokażę moją ciężarówkę. Minus pięć stopni. pięć tysięcy przebiegu. Jak startowałem do Włoszech, to miała chyba tysiąc. Paliwo. Tutaj o, prędkość, powietrze, temperatura silnika. Tutaj wszystko ok i przebieg. Ręczny. Klucze od domu, od ciężarówki. To moja ciężarówka. Batony. Kocur. A teraz pokażę, jak moja mapa świata wam wygląda. O, ja wam tutaj opowiem. O, z Mediolanu tutaj startowałem, jechałem, jechałem, jechałem. Tutaj do tego miasta z, ro-, z rozładunkiem, tutaj, tutaj później. Tutaj Neapol później, tutaj o, tutaj, tutaj, tutaj. Ja sobie wszystko tutaj prawie odblokowałem. I tutaj przepłynąłem tutaj, tutaj, tutaj. I tu, tu, tu. I teraz właśnie tutaj jestem. O, zobaczcie, ile jeszcze mapy mi zostało. A, właśnie, Skandynawia. Z Gdańska do Olsztyna. E, Kowno, e, Wilno. Tutaj tak leciałem sobie, jak widzicie. Tutaj o, z rozładuneczkami. Takie koło jakby sobie zrobiłem. Wiem, że to nie jest koło, ale tak wygląda trochę. Tutaj promem sobie płynąłem, tutaj, tutaj. I tutaj już wróciłem do garażu, bo mi się już nie chciało jechać. Więc po prostu, no. Dobra.